Witam Was wszystkich serdecznie. W tym odcinku porozmawiamy sobie troszeczkę o kamerach obrotowych oraz tak zwanych kopułkach. Wyglądają one w ten sposób i dzisiaj pokażę Wam oraz wyjaśnię, czym są kamery szybkoobrotowe. Wyjaśnię funkcje, zwrócimy uwagę na to, co jest istotne w tych kamerach oraz dlaczego ludzie często mylą właśnie kamery kopułkowe z obrotowymi. Zapraszam na film. No dobrze, zatem zacznijmy od najważniejszej kwestii. Ludzie często się mylą, czym jest kamera obrotowa od kopułkowej. Zwróćcie uwagę, to jest kamera typowo tak zwana kopuła, która jest zamknięta w takiej szklanej obudowie. No ale mniejsza z tym. Dla nas istotne jest to, że mając tak zwane pojęcie, czym jest obrót, to mam tutaj na myśli, że po zdjęciu tych wszystkich tutaj zabezpieczeń, nie wiem, czy będzie dobrze widać, ale warto zwrócić uwagę na to, że tak, głowica jest obracana o 360 stopni, ale dodatkowo możemy sobie wychylać ten cały tutaj mechanizm. Generalnie zasada jest taka, że możemy sobie tą kamerę zainstalować na ścianie albo na podsufitce. To daje nam w pełni możliwość sterowania takim układem. No i to jest, no, nazywamy to kamerą obrotową, no ale chodzi tylko i wyłącznie o sam mechanizm, który jest użyty konkretnie w kamerach kopułowych, tych standardowych. Natomiast w kamerach już tak zwanych szybkoobrotowych, czyli na przykład właśnie w tej, którą dzisiaj Wam zaprezentuję, ten cały mechanizm, który Wam pokazałem, jest zamknięty w tej całej szklanej obudowie i tutaj mamy wszystko już sterowane mechanicznie, czyli możemy tutaj sterować płaszczyzną pionową, jak i poziomą. Ale oprócz samego sterowania ważne w tych kamerach jest to, co ten sprzęt nam oferuje. I tutaj dopiero zaczyna się robić ciekawostka. Te kamery gdzie głównie instalujemy? W ogóle po co? Najważniejsze w nich jest to, że ona może synchronizować pracę dwóch, trzech, a nawet czterech kamer pod warunkiem, że będzie ona dobrze ustawiona. Weźmy sobie na przykład parking, gdzie postawimy sobie słup na samym środku, no i ustawimy taką kamerę. Ona daje nam możliwość, że za pośrednictwem chociażby swojej głowicy, która jest obrotowa, możemy obserwować lewą stronę, prawą, przód, jak i tył. Ale wiadomo, że tam, gdzie kamera patrzy, jest ok, wszystko w porządku, ale co się dzieje, gdy kamera nie widzi tego, co się dzieje za jej plecami? No i tutaj pojawia się jedna z technologii, która ta kamera posiada. Jest to chociażby autotracking, czyli możemy ustawić jej tak zwany ruch śledzący, możemy ustawić to za pomocą naszej wytyczonej trasy lub za pośrednictwem wychwytywania tak zwanej detekcji ruchu. Nie zawsze ona będzie tutaj nam pomagać, ponieważ jeżeli ruch następuje z każdej strony, kamera po prostu nie będzie patrzyła tam, gdzie konkretnie chcemy, dlatego możemy sobie zautomatyzować ten cały ruch za pośrednictwem chociażby naszego rejestratora, dzięki czemu uzyskamy lepszy po prostu efekt.
Kolejna istotna rzecz w tych kamerach to przede wszystkim tak zwany zoom cyfrowy, nie optyczny. Optyczny to jest tylko i wyłącznie samo powiększenie obrazu, dlatego widzimy często pikselozę, ale w zoomie cyfrowym soczewka się wysuwa. Dokładnie tak samo jak w aparatach cyfrowych, czy chociażby w naszych telefonach komórkowych. Ten zoom w tych kamerach jest czterokrotny, ośmiokrotny, a nawet są modele, które mają ten zoom 30-krotny. To daje nam możliwość, że możemy powiększyć obraz nawet do 300 metrów. No i tutaj pojawia się też pytanie, jak ta kamera sobie radzi w nocy. Otóż bardzo dobrze, ponieważ promienniki zainstalowane w tych kamerach mają bardzo długi i szeroki zakres działania. By to zobrazować, moglibyśmy przetestować jeden z modeli, by pokazać Wam, jak na przykład sobie kamera radzi w odległości do 150 metrów. Kolejny punkt to odporność na warunki atmosferyczne. Raczej nie muszę tłumaczyć, że w tego typu kamerze za kilka tysięcy złotych jednak powinny być bardzo wysokie parametry, które dają odporność na warunki pracy w zimie, jak i również latem. A jeżeli chodzi o wandaloodporność w tych kamerach, no cóż, jedyne co można z tymi kamerami zrobić, to albo je zamalować, albo po prostu je zerwać. Ale jeżeli kamera wisi w odległości powiedzmy 6, 7, 8 metrów nad ziemią, no to umówmy się, że uszkodzenie tego typu kamery raczej tutaj nie zaszkodzi. No dobrze, zatem fajnie byłoby podsumować tę kamerę oraz tą szybką obrotówkę. Jeżeli chodzi o zakres cen, no to mamy tutaj do czynienia z kwotami, które zaczynają się gdzieś już tam od 600 zł do nawet 5, 6, 10 tysięcy złotych. Słuchajcie, wszystko uzależnione jest tylko i wyłącznie od tego, co dana kamera obrotowa będzie w sobie posiadała. Funkcje takie dodatkowe, jak chociażby śledzenie obiektu, powinno być już standardem. Jeżeli chodzi o zasięg w nocy, no to przyjmijmy się, że te 100 metrów powinno być takim minimum. Rozdzielczość, spokojnie możemy tutaj wybierać kamery 2-megapikselowe, 4-megapikselowe też jak najbardziej będą miały sens, bo im wyższa ta rozdzielczość, tym po prostu jest lepiej. Sam mechanizm fajnie by było, gdyby był zamknięty i niedostępny tutaj na warunki atmosferyczne albo chociażby dla osób trzecich, bo są kamery, które mają chociażby odsłoniętą tą całą głowicę, dzięki czemu ręką możemy chociażby nią sterować, więc jeżeli na przykład użyjemy takiej kamery zamkniętej w tym szkle, to jednak możliwość interakcji jest tutaj zamknięta. Ok. Kolejną istotną rzeczą w tych kamerach, co wyróżnia cenę, to przede wszystkim zastosowanie termowizji. Są kamery, które mogą działać na tak zwaną mapę cieplną. Mamy tutaj kamery, które mogą rejestrować dźwięk, mamy kamery, które mogą działać bez rejestratora, chociażby umieszczając w nich tak zwane karty microSD. Tak czy inaczej, warto byłoby przede wszystkim skonsultować się i dobrać tak kamerę, aby po prostu była wykorzystana funkcja do danego obszaru, w którym kamera będzie po prostu działać. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się podobał. Zapraszam do następnego filmu. Cześć!